Dzień dobry Państwu. E, witam. No teraz to nawet ze słonecznego Cypru, ale dzisiaj rano była taka poważna burza z piorunami, duży deszcz już, no zrobiła nam się zima na Cyprze. Dzisiaj króciutki program o dwóch rzeczach, mianowicie o nowym obostrzeniu, jeśli chodzi o tutaj przyloty na Cypr i o pogodzie. Jakie obostrzenie? Od jutra, od szóstego grudnia do dziesiątego stycznia bodajże wprowadzono wymóg z, po przylocie zrobienia testu, testu P C R na lotnisku. To będzie test płatny, piętnaście euro, od głowy oczywiście. I będzie dotyczył wszystkich kierunków, z których tutaj turyści docierają i wszystkich również zaszczepionych, czyli czy jesteście zaszczepieni, czy nie jesteście, nie jesteście zaszczepieni, po wylądowaniu na lotnisku robi się te, test C P R. Wynik przychodzi po kilku godzinach, no, na telefon, tak się domyślam, czyli no, jest wymóg posiadania telefonu, bardzo ciekawe. E, przychodzi na telefon, w tym czasie między, że tak powiem, opuszczeniem lotniska a mm, otrzymaniem testu, e, wyniku e, testu, e, nazywa się to samoizolacja, czyli jedziecie do hotelu lub wynajętego apartamentu, dostajecie wynik, jeśli jest wszystko ok, no to sobie normalnie wypoczywacie, jeśli nie jest ok, siedzicie przez dwa tygodnie, zaznaczam, przez dwa tygodnie na samoizolacji. No i tutaj jest małe uprzedzenie. Proszę Państwa, jest sporo przypadków takich, że turyści zaszczepieni nie wiedzą nawet, że chorują. Kolejny raz, no i przy okazji oczywiście są roznosicielami choroby, przylatują, robią tutaj test, przylatują na tydzień, mają wynajęty hotel czy, czy, czy apartament na tydzień i, i są tutaj, wy, wy, okazuje się, że test jest negatywny, są chorzy i dwa tygodnie spędzają tutaj na kwarantannie. Jak to robią? Muszą dopłacić, jeśli są miejsca w hotelu, czy apartament można przedłużyć. W każdym bądź razie z tygodniowych planowanych wakacji robią się nie, niezaplanowane dwa tygodnie siedzenia w zamknięciu. Więc proszę bardzo na to uważać. Ja mam jedną radę praktyczną, jak można no w miarę się zabezpieczyć, mianowicie, proszę Państwa, to wydaje mi się, że to jest najrozsądniejsze wyjście. Przed wylotem I zaszczepieni, i niezaszczepieni, no, niezaszczepieni to i tak muszą ten test przejść, ale zaszczepieni niech sobie zrobią ten najtańszy taki test. Taki, gdzie od razu, prawda, jest wynik bez odwożenia go do laboratorium, on tam jakieś tam grosze kosztuje i to już da wam e, pewną orientację, czy jesteście chorzy, czy nie. E, Dodatkowo zabezpieczy, no wtedy faktycznie już dosyć mało ryzykujecie, wsiadacie do samolotu, przylatujecie, no i ten P C R test powinien tu taki sam być jak ten, ten, ten taki prosty przed wylotem. Czyli no, proszę Państwa, powiem tak, nie żałujcie pieniędzy, bo o wiele taniej jest, kosztuje zrobienie tego takiego najprostszego testu, który was mniej więcej upewni, że jest wszystko w porządku, niż tutaj po przylocie dowie-, dowie-, dowiedzenie się, że macie dwa tygodnie siedzenia w zamknięciu i oczywiście to wszystko jest na wasz koszt. No i, że tak powiem, rujnuje całe plany, nie tylko wakacyjne, ale również i życiowe, bo przylecieliście na tydzień, a jesteście dwa tygodnie. No to jest, to jest, to jest to, co oni tu wprowadzili. Reszta się nic nie zmieniła. Jak wchodzimy do restauracji, jak wchodzimy do większości sklepów, skanują nasz kod. Jeśli mamy na telefonie, no to wszystko fajnie, albo mamy na papierku, no to z papierku ten kod skanują i im się wyświetla, czy, czy jesteśmy ziele-, na zielono, czy na czerwoni. Czyli generalnie rzecz biorąc również zrobienie tutaj testu po przylocie nie upoważnia was do wchodzenia gdziekolwiek, tylko niestety to trzeba z sobą nosić i pokazywać, tak, jestem zdrowy. Dobra. E, czyli tak uprzedzam i jednak postuluję, że jeśli chcecie tu przylatywać, to no to nie, zróbcie sobie taki uprzedzający, ten, ten najtańszy taki test, który wam powie, ok, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć jestem zdrowy, mogę lecieć. Zamykamy temat em, testów i tych zdrowotnych wszystkich historii. E, jeśli chodzi o pogodę, no tak jak powiedziałem, zaczęła się u nas zima. Póki co są temperatury dziewiętnaście, dwadzieścia nawet stopni i tak mniej więcej ta temperatura chyba do dwu-, no przynajmniej według e, rozsądnych prognostyk, ta temperatura do dwudziestego piątego mniej więcej będzie się utrzymywała. Oczywiście będą opady. To nie to, że tak jak, jak widzicie, rano lało, było wszystko ciemne, burze z piorun, tu są burze z piorunami, tak jak e, Te, te, te wiosenne burze w Polsce. Lało jak z cebra, a teraz jest słońce, bardzo fajna pogoda. Ostatni tydzień roku, no niestety spadek temperatury, w sylwestra, no według przynajmniej prognostyk, nawet będziemy się witali z czternastoma stopniami w ciągu dnia. I już w ten ostatni tydzień to już codziennie zapowiadają burze, codziennie opady. Więc no może, jak, jeśli ktoś się zdecydował tu na sylwestra, będzie troszkę nietypowy. Zobaczycie, jak wygląda zima na Cyprze, taka w pełnej krasie, z piorunami, z burzami. No ale czternaście stopni tak jest lepsze niż minus i chlapa w Polsce. Mili Państwo, to jest wszystko. Dzisiaj tylko takie, takie ostrzeżenia, jakieś tam prognozy pogodowe i to wszystko. Ja dzisiaj kończę. Następny program to będzie taki trochę znowu z Ines razem zrobimy, ale już o takim życiu, jakieś refleksje po trzech latach tutaj na, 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 na wyspie. Jak to odbieramy tutaj życie, jak się czujemy, czy zachęcamy do, tutaj na, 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 do, do przyjazdu na stałe, czy odradzamy? No, raczej zachęcamy. Ale o tym się dowiecie w następnym programie. Dziękuję i do, do zobaczenia.